We wtorek rzecznik praw dziecka wraz z M.IN. Ministrem cyfryzacji Markiem Zagórskim i z przedstawicielami mediów podpisali deklarację współpracy na rzecz bezpieczeństwa dzieci i młodzieży w internecie. Deklaracja ta zobowiązuje do podjęcia działań, które zagwarantują ochronę dzieci i młodzieży przed szkodliwymi treściami przez tworzenie i sprawne wprowadzanie w życie odpowiednich przepisów eliminujących możliwości czerpania korzyści finansowych z cyberprzemocy. Ma ona także usprawnić wymianę informacji między dostawcami treści i usług internetowych tak, by jak najszybciej docierały do odpowiednich instytucji sygnały o nowych zagrożeniach. W ramach deklaracji organizowane będą również kampanie społeczne i edukacyjne w celu wypromowania wartościowych treści i możliwości internetu. Mikołaj Pawlak zaapelował we wtorek, by jak najszybciej działać i zmienić prawo na takie, które pozwoli odciąć od pieniędzy osoby propagujące w internecie niebezpieczne treści. Jego zdaniem pieniądze zarabiane na cyberprzemocy, patostreamie i pornografii to szlam internetu. Dzieci nie mogą czekać na ochronę, a za kilka lat może być już za późno. Przekonywał. Dodał, że deklaracja na rzecz bezpieczeństwa dzieci w internecie to pierwszy krok w kierunku ochrony dzieci i bardzo ważne zobowiązanie. RPD zwrócił też uwagę na konieczność pilnego wprowadzenia przepisów, które pomogą rozbić przemysł cyberprzemocy, uderzając w podstawy tej szkodliwej działalności. W finanse. Niech praca nad prawem, które sprosta tym wyzwaniom, będzie naszym wspólnym zadaniem, podjętym dla dobra młodych Polaków. Wskazywał. W kontekście form cyberprzemocy rzecznik wskazał na patostreaming. Polega on na transmitowaniu, przeważnie na żywo, szkodliwych społecznie zachowań z pogranicza patologii, stąd nazwa. Czasem są to wręcz treści ocierające się o przestępstwa. Chodzi NP o libację, obrażanie i poniżanie innych, bijatyki czy namawianie dzieci do zachowań seksualnych. Najpopularniejsze kanały z patostreamami są dla twórców bardzo dochodowe, a z badań wynika, że wiele wpłat pochodzi od dzieci. Wśród innych form cyberprzemocy są m.in. publikowanie ośmieszających filmików i zdjęć, rozsyłanie gróźb i fałszywych informacji, poniżające wykluczanie z grup i forów w serwisach społecznościowych. Statystyki alarmują, że cyberprzemocy doznaje nawet do 50% młodych ludzi. Zmasowanych ataków w sieci doświadczył już co piąty nastolatek. Podkreślono w komunikacie RPD. Opracowanie.